Witam Was. Dzisiaj kolejny olej. Dzisiaj będziemy sobie przerabiać <clears throat> dość kontrowersyjną rzecz. Znaczy kontrowersyjną nie dla mnie, może dla innych ludzi kontrowersyjną. To są gorzkie pestki moreli, które tak ostatnio zostały zabronione niestety w naszym kraju i już ich praktycznie nie idzie kupić. Bardzo ciężko je dostać, ale jeszcze tu i tam gdzieś ówdzie są, wystarczy troszeczkę poszperać. Jeszcze można znaleźć. A jak nie, no to zawsze mamy morele w ogrodach, przecież rosną. Co to za problem pestki wyłupać z nich? O tym ktoś zapomniał widocznie, jak to tego zabraniał. <laughs> Że można je samemu wyłupać. Dobra, można z tych pestek wytłoczyć sobie też olej. Ja dzisiaj troszeczkę tego oleju wytłoczę, tylko nie będę szalał z tym olejem, bo mi go... <laughs> Sorry! Jaki wypadek <laughs> na wizji. Dobra, <laughs> już nie będę szlątać tym polem. W każdym razie można wytłoczyć sobie olej z tego. Nie będę tutaj za dużo tłoczył, bo mam ograniczoną ilość tych pestek, bo kto będzie tyle moreli zjadał, żeby tyle tego łupać, żeby kilo uzbierać. Także troszeczkę tylko wytłoczymy. Sam jestem ciekaw, jak prasa sobie z tym poradzi. Olej ten jest dobry na kilka rzeczy. Można go spożywać w jakichś sałatkach przykładowo. On smakiem nie odbiega zbytnio od innych olei. Ma troszeczkę taki, można powiedzieć, migdałowy posmak leciutko. Można go stosować w kosmetyce. Idealnie, bardzo fajnie nawilża nam skórę. Ona się staje taka jędrna potem i taka świeża, nawilżona po prostu. I bardzo dobrze się wchłania na tą skórę też ten olej, czyli znika. Można go też na jakieś problemy skórne próbować stosować, też taka opcja jest ewentualnie. W pestkach ogólnie też jest właśnie ta amigdalina B siedemnaście tak zwana, letril, różnie to nazywają. Jest to substancja no taka przeciwnowotworowa. Tutaj jest bardzo dużo ludzi, którzy powyszli z raka po prostu używając takie coś. E, tylko tutaj tak, tam jest cyjanek też w tym i tutaj z tym cyjankiem są takie jajca, nie, zrobione, ponieważ e, on niby truje, ale jest taka jedna zasada, te zdrowe komórki mają pewną barierę, że one nie wpuszczają do końca tego cyjanku, a do tych chorych on wchodzi i wtedy one po prostu umierają. Ale tutaj oczywiście no nie jest, nie można przesadzać i nie można takiego słoika naraz zjeść, bo to też jest szaleństwo. Tylko to są procedury na internecie, ja tutaj nie będę wchodził w te procedury, tam od pewnej ilości do iluś tam się dochodzi i to się utrzymuje i wszystko jest gitara. E, także dobra, bierzemy na początek to. Tutaj mamy tą prasę, tutaj Wam się wyświetli, gdzie możecie ją kupić na dole. E, dosyć fajna, ja już tutaj parę różnych olei testowałem, dosyć fajnie to wszystko e, chodzi. No dobra, wrzucimy tak z trzy garście, no, żeby nie przesadzać. <laughs> No i teraz nie mam zakrętki.
Tak, mały?
<laughs> A, to, to próbę tylko będziemy robić, zobaczymy jak to wyjdzie z tym olejem.
Tutaj włączamy. I tutaj oczywiście tej pestki nie ma, ale mamy orzech włoski. Czyli włączamy na orzech włoski. Teraz musi leciutko tutaj zagrzać sobie ten dół z tego tutaj. Tego to troszeczkę, znaczy o ten, tu gdzie te wytłoki wychodzą, tutaj to musi troszeczkę zagrzać, żeby to po prostu się nie zablokowało. Coś jeszcze chciałem wam powiedzieć. Aha, można go stosować również na włosy, przykładowo jako odżywkę. Wtedy po prostu się to nanosi, zostawia się i po prostu to się zmywa później rano przykładowo można na noc dać i wtedy jest dosyć fajnie. Włosy są też fajniejsze po tym wszystko. Potrafi on nam również rozjaśniać przebarwienia na skórze. Jeżeli coś takiego gdzieś mamy, to można również sobie troszeczkę tym posmarować. Dosyć fajnie się to rozjaśnia wszystko. Ogólnie witamina B siedemnaście występuje w tysiąc dwieście różnych roślinach. To jest dość sporo, gdzie tam jest. I takie doniesienia są, że B siedemnaście była już stosowana pięć tysięcy lat temu. Również olej taki wytłoczony właśnie z tego B siedemnaście przyspiesza nam również procesy gojenia skóry i opóźnia nam procesy starzenia. Dobra, włączyło nam się. Także powolutku, powolutku coś tam się dzieje. No, z tej strony już zaczyna coś wypadać. Wytłoki się pojawiają. Tego oczywiście nie wyrzucę, to sobie oczywiście zostawię, bo to dla mnie jest bardzo cenne, pomimo że ten olej jest z tego wytłoczony. Ale to sobie zostawię, ja zawsze troszeczkę dodaję do drinków. Bardzo fajnie smakuje mleko migdałowe, które robię i dodaję tam wtedy do środka tak z dwie, trzy takie pesteczki i to wtedy jest super. I robi się taki inny fajny posmak z tego wszystkiego. Dobra, poczekamy aż to zrobi i pokażę wam, co tam z tego wyszło.
Smaak.
Dobra, już praktycznie zaraz kończy. Już ostatnie pestki zabiera ze sobą.
En je kunt nu ook goed de draaiding zien waar de pitten invallen.
No, widać fajnie tą śrubę, co się kręci. Dobra, tutaj mamy te wytłoki z tej strony. Poczekamy, aż wszystkie wypadną. No jak widzicie, nie dałem tego dużo, dałem troszeczkę, no bo tego oleju za dużo nie jest potrzebne. Można gdzieś tam coś posmarować troszeczkę na skórę.
Ale sam byłem ciekaw, jak to wyjdzie i powiem, jestem zadowolony z efektu. To już właśnie też próbowałem, bardzo fajnie dalej smakuje. O, tak się to można zjeść w każdej chwili.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. I hop. I już nie ma.
Ja, Seba, jaki jest ten smak?
Zarąbisty. Marcepanowy. <laughs> Nie, bardzo fajnie mi to smakuje. Dobra. I oleju. Jak widzicie. Nie ma za dużo, no ale ja tego tam dużo wcale nie dałem, nie? O.
Spróbuj ten smak.
A olej normalnie, e, no nie mam łyżeczki. No dobra, palcem.
A, no.
Olej, kurczę, no niepotrzebnie tą pestkę zjadłem, bo teraz nie umiem smaku wyczuć. Spróbuj ty smak i mów, jaki jest. <laughs> Bo ja czuję teraz tylko tą pestkę, wiecie jak smakuje pestka z gorzkiej moreli.
Ja mam tak samo.
Czujesz gorzką morelę?
Nie, bo ja też jadam.
A ty też próbowałeś, no to już my skosztowali. <laughs> No dobra. <laughs> Smaku nie ocenimy, sorry, najedliśmy się pestek <laughs> przy okazji, a potem już niestety jest całkiem inny smak.
Ale to, to
E, wewnętrznie używa się tak, gdzieś myśmy używali jedną, kurczę, komar mi tu wleciał jakiś, jedną łyżeczkę tak na dzień wystarczyło do użycia z tego, taka daweczka. Dobra, także tyle co do tego oleju, dzisiaj film z przebojami. <laughs> Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam. Dobra, pytaliście mnie jeszcze o temperaturę tego oleju, e, jaka ona ma być, także e, no tutaj praktycznie już się skończyło tłoczenie, bo nie zmierzyłem tego w tym filmie, także filmuję to osobno. Momencik, zatrzymam na pauzę i wyciągniemy sobie olej, no w sumie on tam jeszcze kapie, no ale dobra. To jest olej lniany, który robimy. Tutaj mamy to. Pytaliście mnie o tą temperaturę, także mierzymy, żeby było oficjalnie, jeszcze poruszamy tym. No nic tu za bardzo się nie dzieje, jak widzicie, to jest włożone, to jest termometr. I no i tyle, więcej nie będzie chyba, dwadzieścia siedem stopni. Ma nasz olej, który tutaj wychodzi z tej prasy. Jest świeżutko wytłoczony, dopiero co wytłoczyłem. Jeszcze poruszam raz. Olej z lnu, czyli ogólnie z tego, co się dosyć ciężko tłoczy. No, dwadzieścia siedem stopni, także taka temperatura oleju, żeby było formalnie.